Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Centurion. Z tamtej strony jesteście wy, no ale to już wszyscy o tym wiemy. Słuchajcie, zapowiadałem jakiś czas temu na swoim kanale, że jedzie do mnie taka specjalna przesyłeczka. Słuchajcie, prawie 3 tygodnie na nią czekałem. Ona była sprowadzana do Finlandii, do miejscowości Lappeenranta i to jest taki tam fajny sklep, Lamnia. Jest stronka również w języku polskim. Trochę drożej te nożyki kosztują na przykład niż w Polsce, ale można załatwić sobie takie, których no na przykład w Polsce w ogóle nie ma. No i mam ja przyjaciela, który zajmuje się w swoich interesach obsługą kont walutowych, między innymi nożyk w euro kosztował, nawet już nie pamiętam ile. Ile, Manio?
120 chyba 8.
Coś takiego, nie?
No.
Tak w ogóle tam Jarek ujął właśnie człowieka, który sobie przyszedł, dostał herbatę już w nagrodę.
No właśnie.
To jest Manio, zwany bliżej jako DJ Mario. I słuchajcie, on tu przywiózł mi i my teraz tak ze śmiechem robimy uroczyste przekazanie. Bardzo Ci, Manio, dziękuję. Trochę serdeczny za załatwienie. Wiecie, że on ma za to u mnie wszelakie porady bezpłatnie. W ogóle obsługę. No i cóż, przystąpmy do unboxingu noża Condor Toki.
Nie mylisz się z tymi nożami? Tak wszystkie dokładnie tak nazywasz zawsze?
Nie, no przecież wiem, co zamawiałem.
Nigdy się nie, bo fajnie, że się nigdy się nie pomyliłeś odnośnie nazwy, nie?
Czekajmy, o. I tutaj otwórzmy pudełeczko sobie.
Trzeba przyznać, że ładnie to wszystko pakują.
Nie, w Lamni to tak, to no, pakują naprawdę fajnie.
Tak, to jest profesjonalne pakowanie. Tak to się nazywa, nie?
Ja to zawsze sobie żarty robię, jak otwieram tutaj, unboxinguję troszeczkę z tego, że oni to pakują nawet chrupki, tylko że te chrupki to jest taki fake, że tak sobie pozwolę powiedzieć. Swamp Romper, piękny nożyk, naprawdę. <clears throat> Tak się zastanawiałem nad tym, co ja dzisiaj po pracy zrobię, czy ja pójdę sobie do lasu. I nie wiedziałem. W ogóle, słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że Manio zadzwonił do mnie jakiś czas temu i dla mnie to dosłownie niespodzianka wręcz. Niespodzianka. Więc tak, chrupki są. Nie nadają się do jedzenia niestety. Chociaż jakaś koza może by i zjadła, nie?
Może.
Tutaj jest pudełeczko tradycyjne. O.
No i zobaczmy, co to dalej. Katalog, pochewka, nożyk. O. No więc tak. Zacznijmy od katalogu. Tradycyjny katalog Condora. Powiem Wam, że ta linia noży bardzo mi się podoba. No i muszę coś zrobić, żeby mi się za bardzo nie spodobała, bo budżet nie wyrobi. <laughs>
No właśnie.
Tutaj mamy jak zwykle zachętę, żeby dbać o nożyki węglowe. Mam tych ostrzeżeń już do oporu. Pochwa. Od niej zaczniemy. Słuchajcie, pochwy nie muszę tak naprawdę szczegółowo omawiać, bo to jest pochwa taka sama jak u noża, który już był unboxingowany na tym kanale u mnie. To jest Condor Selknam. Paradoksalnie muszę Wam powiedzieć, chłopaki, że i wy, szanowni widzowie, że on ma najwięcej odsłon u mnie na kanale, Condor Selknam. Muszę tym nożem trochę w terenie popracować, żeby więcej pokazać jego możliwości, bardzo lubię. No ale dodam jeszcze tak. Tu jest taka kieszonka na zatrzask, gdzie można schować sobie jakieś rzeczy, jakąś rozpałkę. Tutaj można krzesiwo włożyć. Takie na przykład Fire Steel. Tutaj mamy, jak widać, krzesiwo tradycyjne, kowalskie.
To jest ze skóry oczywiście.
Wszystko, no ze skóry jest pochwa, Manio, natomiast to jest kawał żelaza. No tak ci powiem, Manio, że wiesz co, bierzesz ten w ten sposób krzemień i wiesz, i walisz, a przy krzemieniu trzymasz coś, co jest bardzo łatwopalne. Może to być jakaś cienka szmatka, która po prostu powoduje, że od iskry nastąpi zapłon. No w moim przypadku to jest raczej będzie ozdoba, niż może będę z tego korzystał, ale kto wie, może jakiś krzemień znajdę, to sobie popróbuję w ten sposób. O, także tak to jest. <clears throat> Sam nóż. Do noża przejdziemy zaraz. Teraz temu to trzeba znaleźć miejsce gdzieś. No i trudny wybór, bo tu dosłownie do oporu. No ale cóż. O. Jarek nie będzie ci przeszkadzało, jak będziesz kwiatki podlewał? Co? Jarek nie chce mówić. Nie, to nie.
Normalnie szok, słuchajcie. Gdzieś tutaj sobie muszę położyć to. Dobra, będzie stało tu.
Niedługo zabraknie miejsca na te noże.
No właśnie. Rozpakujmy, mówię, tego kondora. I zobaczmy, mówię, jak on tam... O! No on jest podobny trochę.
O, piękny.
Podobny jest do kondora Selknam. Taki jest jego pierwszy wygląd w moich dłoniach. Pięknie to wygląda.
Fajnie wygląda.
O, złapało ostrość. Toki. Pięknie złapane. No i cóż. Ostry, średnio najeżdża, jak to kondor często bywa, że nie jest. Ma jimping, jak widać, trochę powłoczki. Jak widać, ma tutaj bow drill socket, czyli wgłębienie na docisk, jako docisk do łuku ogniowego. O, i można tutaj szorować właśnie w ten sposób dociska. Ale nie będziemy tu ogniska rozpalać. Tutaj rzekomo to zagłębienie ma służyć temu, że szarpiemy krzesiwo, chociaż nie wiem, czy to ma uzasadnienie jakieś, bo te noże są tak zaostrzone, że tą krawędzią też się w ten sposób roznieci. Sama rękojeść. Muszę wam powiedzieć, że jest naprawdę taka grubsza jest niż u Kondora Selknam. Trzeba wam powiedzieć, że oba te noże zaprojektował pan Walter Matthews, że tak sobie pozwolę powiedzieć. <clears throat> No i co? Wrażenia moje jakie? Wygląda Manio na zadowolonego?
<laughs> Raczej tak. Nie no, bo nóż jest fajny. Nawet mnie się podoba z takiej, widzę, odległości, jak go oglądam, to ma taki specyficzny wygląd. Fajnie wygląda.
No fajnie wygląda. Czekaj chwilkę. Patrzę, czy jest wyważone. No. Może nie tak jak inne kondory. Zobaczmy, jak to z tą ostrością, bo nie wygląda mi na ostrego. Chociaż podobno u mnie to dużo noży nie wygląda na ostre. Słabo.
Mhm. Trzeba będzie go naostrzyć.
No niby tnie, ale... No ale nie...
To jakaś specjalna ostrzałka do tego jest?
A, ostrzałkę to ja ci pokażę. Zaraz, Manio. Ostrzałka Fallkniven DC4. Zwykle ją noszę przy sobie.
Długo trzeba ostrzyć taki nóż?
No zaraz. Słuchajcie, w ogóle z tą ostrzałką to wiecie, jakie są fajne numery. Ona tak wygląda fajnie i elegancko, nie? Ja sobie tak w garniturze gdzieś jestem czy coś. No nie będę wyjmował gdzieś na spotkaniu noża, że tak sobie pozwolę powiedzieć, ale mogę wyciągnąć ostrzałkę i zapytać kogoś i powiedzieć, wie pan albo czy wie pani, co to jest, nie? I można na temat pasji leśnej rozmawiać. Tutaj, Manio, mamy diament, a tutaj mamy szafir. To jest szafir syntetyczny i bierzemy w ten sposób nożyk i delikatnie smyramy o tą ostrzałkę. Na przykład, o, patrz, 3, 4, 5.
Jak ciekawie.
I zachowując ten sam kąt, podobnie w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, 4, 5. No i on już teraz powinien być ostrzejszy. O, już jest na pewno. <clears throat> Diament ma to do siebie, że on szarpie stal, więc po to jest szafir, żeby po prostu go wygładzić. 3, 4, 5. I podobnie w drugą stronę. Raz, dwa, 3, 4, 5. Notabene pozwolę sobie zauważyć, że sama czynność ostrzenia w ogóle to jest taka odprężająca, przynajmniej dla mnie. A nożyk, no powiem Wam szczerze, że rękojeść ma bardziej ergonomiczną moim zdaniem niż Condor Selknam, ale nie żałuję, że posiadam oba te Condory. Teraz zapakujmy go w ubranie, czyli w kapeć. No i do kapcia, jak widzicie, on wchodzi. Musi się wyrobić tam. W kapciu wygląda w ten sposób. Bardzo ładnie wygląda. Naprawdę. No. I słuchajcie, i Condor Selknam i Condor Toki mają praktycznie tą samą pochewkę i co jest fajne, że jak jest ona zamontowana przy pasie, to można po prostu w ten sposób sobie wziąć, przechylić i nożyk, patrzcie, jaki ciasny, wyciągnąć i można sobie już tam pracować nim, coś robić.
No, naprawdę. Manio, bardzo Ci dziękuję, że zechciałeś przyjechać i doręczyć panu Centurionowi.
Ależ proszę. To była dla mnie przyjemność przywieźć ten nóż.
Bardzo Ci dziękuję. Słuchajcie, więc sprawa wygląda w ten sposób, <clears throat> że tyle z tego unboxingu. Mam nadzieję, że film będzie Wam się podobał. Bardzo dziękuję, mówię każdemu, kto gdzieś tam coś dobrego na tym kanale napisze, powie. Niezadowolonych tych takich, to przepraszam, że czas zabieram, ale można po prostu nie oglądać filmu. Centurion to nie jest jakaś zupa pomidorowa, żeby go wszyscy mieli lubić. No i cóż ja mogę powiedzieć. Ja was serdecznie pozdrawiam. Chcesz, Manio, coś powiedzieć?
No mogę powiedzieć, że ten nóż chyba najbardziej mi się podobał z tych, co tutaj dostarczyłem Piotrusiowi, Centurionowi. Myślę, że jest ekstra. Myślę, że się sprawi tam w boju, w lesie.
W boju! Człowieku! Tam w boju. Ja, człowiek spokojny. Łagodność wrodzoną musiałbym przezwyciężyć, żeby iść do boju. Chociaż, że tak powiem, o tak to się źle...
Miałem na myśli gałęzie.
Wiem, Manio. Znamy się parę lat, to sobie możemy pożartować. Jarkowi tam z tyłu dziękujemy za to, że przyczynił się do realizacji tego unboxingu. No i z tym nowym nabytkiem ja Was serdecznie jeszcze raz pozdrawiam. Za wszystko co dobre dziękuję i zachęcam do użytkowania rzeczywistości leśnej.